Eureka trzy D to projekt współfinansowany przez program Digital Europe, wspierający instytucje kultury w transformacji cyfrowej ze szczególnym naciskiem na digitalizację obiektów trzy D. Pełna nazwa projektu brzmi European Union's Reconstructed Content in three D. W ramach projektu powstała platforma Eureka trzy D Data Hub, infrastruktura chmurowa umożliwiająca przechowywanie, opis i udostępnianie trójwymiarowych modeli dziedzictwa kulturowego. Cyfronet A G H odgrywa istotną rolę w tym projekcie. Stworzyliśmy fundamenty platformy Eureka trzy D, opierając ją na systemie OneData, rozwijanym przez nas od kilkunastu lat. System OneData służy do zarządzania rozproszonymi geograficznie danymi. Dopasowaliśmy go do potrzeb instytucji kultury. Dzięki tym działaniom możliwe jest teraz pełne przejście od fizycznego obiektu do jego cyfrowej reprezentacji na platformie Europeana, która stanowi europejski standard w tej dziedzinie. Po pozyskaniu obiektów trzy D pracownicy kultury mogą je wgrać do naszej platformy, opisać za pomocą ustandaryzowanych metadanych i łatwo opublikować. Następnie obiekty automatycznie trafiają do Europeany, gdzie są dostępne dla szerokiego grona odbiorców wraz z interaktywną wizualizacją trzy D. W ramach projektu trzynaście różnych instytucji z całej Europy zdigitalizowało i udostępniło ponad pięć tysięcy obiektów dwa D i trzy D na platformie Europeana. Te zasoby służą edukacji, badaniom naukowym i popularyzacji dziedzictwa kulturowego w nowoczesnej formie. Dzięki projektowi Eureka trzy D jesteśmy o krok od wirtualnego zwiedzania muzeów, gdzie użytkownik zakłada okulary V R i znajduje się, dajmy na to, w środku średniowiecznego zamku.